Alfa czysto. Wynurzam się.
Do wszystkich widzimy cel, faza pierwsza ukończona.
Charlie, jesteśmy gotowi.
Tak jest, przechodzimy do fazy drugiej. Łódź patrolowa na drugiej. Nurkuj. Trzymać się blisko.
Tak jest, brak ruchu.
Do mnie. Jedźmy na górę.
Haki zaczepione, dawać na górę.
Do wszystkich jednostek Alfa jest na miejscu. Jak wygląda sytuacja?
Brawo nad strefą zrzutu.
Charlie w gotowości.
Włączyć noktowizory i znaczniki podczerwieni.
Zachować ciszę.
Brawo w drodze.
Zrozumiano, możemy ruszać. Załatw go.
Brawo w drodze. Do wszystkich. Brawo na miejscu. Ruszamy.
Do Alfa do Charlie, gotowi?
Potwierdzam.
Do wszystkich mamy zielone światło na fazę drugą.
Zrozumiano.
Tak jest.
Wchodzimy do środka. Czysto.
Schodzę po schodach po południowej stronie.
Uwaga, wrogi śmigłowiec szturmowy startuje.
Tak jest, przyjęliśmy.
Ruch na dziedzińcu. Wygląda na transfer więźnia.
To nie nasz gość, za mną. Czekamy na rozpoczęcie ostrzału przez Charlie, potem ruszamy do włazu na dziedzińcu, by wejść do środka. Czekać. Do wszystkich, Alfa na pozycji.
Tak jest. Brawo na pozycji.
Charlie w gotowości.
Ładunki gotowe, przygotować się.
3, 2, 1, odpalajcie.
Zbliżają się wrogowie!
Cele w oknach.
Tak jest!
Czysto. 2-1, zbiórka przy włazie.
Uwaga, wrogowie, szybko, włazić tam!
Do mnie, szybko! Brawo, Alfa jest w tunelach. Jak sytuacja?
Jesteśmy przed pomieszczeniem kontrolnym. Czekamy na was.
Zrozumiano. Przy bramie. Ruszamy.
Do wszystkich zaczynamy. Brawo, gaś światło.
Tak jest, odcinam. 3, 2, 1. Zaczynamy. Do wszystkich, Brawo ma klucze.
Zrozumiano. Strzelajcie tylko do strażników. Wykorzystajcie więźniów jako osłonę, gdy wybuchną zamieszki.
Czysto!
Brawo! Znieście zamieszki.
Kolejni w blokach po lewej stronie, załatw ich! Tak jest, otwieramy bloki od 1. Czysto! Sprawdź następny blok! Zachować czujność. Strażnicy wiedzą, gdzie jesteśmy. Brawo, otwórz bloki na drugim poziomie. Tak jest, otwieramy.
Już po nim. Ruszajmy.
Kontakt!
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
2-1 na dół. 2-1, patrz, gdzie strzelasz. Martwi więźniowie nie wzniecą zamieszek. 2-1, wjeżdża. Alfa jest na...
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
2-1 na dół.
Alfa 1 do Bravo 1. Otwórz 55C.
Przyjąłem.
Alfa idzie na podpoziom X4.
Kontakt! Czysto.
Alfa w ruchu. Uwolnijmy nasz cel.
Forsujemy.
Możemy forsować.
Alfa przy celu, czekać.
Flara.
Pokaż się w świetle.
Dlaczego tak długo, Iwanie?
Do wszystkich potwierdzam to 627.
Tak jest. Otwieramy 6, 2, 7.
Genialny plan.
Plan zależy od jego wykonania. To dopiero początek.
Do wszystkich. Mamy go. To dla mnie wielki zaszczyt. Dowódco Makarow.
6 lat.
22 dni i 4 godziny.
Dobrze widzieć was obu. Ciebie też.
To, co pan osiągnął z tej celi.
To wierzchołek góry lodowej. Do wszystkich. Tutaj wasz dowódca, Władimir Makarow, kryptonim Car 9-0. Przejmuje dowodzenie. Faza trzecia, bez odbioru. Za mną. Iwan, plan eksfiltracji jest aktualny?
Tak, dowódco. Wjedziemy windą i wyjdziemy frontowymi drzwiami. Charlie będzie czekać po drugiej stronie mostu.
Dobrze. Im prościej, tym lepiej. Dopóki wszystko gra.
Kontakt! Ruchy! Nolan, musimy się dostać do windy, ruszamy!
Andrzej, bierz sprzęt i ruszamy.
Они уж как! Как у тебя с патронами?
Czysto.
Alfa 2-1 do Charlie, mamy dowódcę. Ruszamy do punktu eksfiltracji, przygotować się.
Alfa 1 jedzie windą, dowódca zabezpieczony. Przygotować się do ewakuacji. Przyjęliście?
Do wszystkich jednostek. Na górze jest gorąco. Kontakt z wrogiem.
Tak jest, czekaj. Strażnicy twardo atakują Bravo na górze. Zalecam zatrzymanie się.
Zaraz nadejdą więźniowie, którzy odwrócą uwagę strażników. To nasza szansa. Opóźnienie zwiększa ryzyko. Andrzej, kto sprawuje władzę w Gułagu? Strażnicy? Czy więźniowie?
Więźniowie.
Tak, Andrzej. Dlatego straż nosi broń. Dobra robota, żołnierzu. Niech twoje czyny przemówią. Za mną.
Do wszystkich jednostek. Na wieży jest gniazdo KM-u.
Car do Raptora! Potrzebny natychmiastowy ostrzał wieży na dziedzińcu. Słyszycie mnie?
Przyjąłem. Raptor nadciąga. Raptor do sił naziemnych. Cel namierzony. Bliski ostrzał.
Tak jest! Rozpocznij ostrzał!
Lis 2 rozpoczyna ostrzał. Bezpośrednie trafienie. Cel zniszczony.
Do tunelu, to nasze wyjście!
Uwaga! Wrogi śmigłowiec w powietrzu!
Trzeba było go załatwić, kiedy się dało.
Skupia się na więźniach!
Kontakt! Na lądowisku! Na lądowisku jest gorąco!
Załatwmy ich i zabierajmy się stąd!
Idźmy do tunelu w celu eksfiltracji.
Czysto! Lecimy! Charlie, idziemy do ciebie! Ostrzał! Kryć się!
Dawaj! Kryć się! Tędy!
Trójka została!
Zostaw go, Iwan! Idziemy!
Charlie mieli zająć się śmigłowcem!
To był problem, którym trzeba było się zająć, Iwan! Podążajmy klifami w kierunku wody! Nasze łodzie nas osłonią!
Snajpy na murze!
Zignoruj ich! Biegiem do łodzi! Andrzej, dawaj! Mam cię!
Dowódco!
Jazda, jazda, jazda!
Było blisko! Mam u ciebie dług! Dowódco!
Nikt nie ma długów! Tylko lojalność! Niezachwianą lojalność!
30 sekund do strefy zrzutu!
Warta 1 do Bravo 6, Warta do Bravo, odbiór.
Laswell, tu szóstka!
John, Makarow uciekł.
Powtórz, Laswell!
Makarow zniknął, John. On się przemieszcza.
Stop! Zawracamy! Zawracamy już!